No to tak. Dziady. Zobaczymy, co tym razem ciekawego powie ten guślarz ekscentryczny. Nie tak prędko. Gdzie to jest? A, tutaj. Grzybki. No, w sumie trzasnę sobie trochę surowizny. Tłum.
Każdy z nas sam decyduje.
Witaj.
W samą porę. Ludzie! Oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów.
Zaczynaj.
Nie pozwólcie naruszyć kręgu i nie dajcie nas pokrzywdzić.
Coś mi się wydaje, że...
Czym jest życie, sami wiecie. Krótką męką na tym świecie. To, co po nim następuje, każdy z nas sam decyduje. Zaraz zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Czy gotowiście na swady?
Burza psia krew.
Przybywajcie, już czekamy. Zaczynajmy tedy, dziady.
Topielce?
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem?
I co, pasku?
Nie opuścił tego świata. Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
No, to ciężkiej...
Czy się mylę? Dobrze słyszę. Niechaj kądziel płonie.
A, to tego po prostu nie da się blokować. No dobra.
Czy się mylę? Dobrze słyszę? Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kądziel płonie w żarze, niechaj duch się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy ducha los.
Kim jesteś?
On wie.
Mam go przegnać?
Nie.
Przyszedłem po ciebie, ojcobójco.
Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę! Kiedy mus nam pomóc zbłąkanym duszom?
Milcz! Nie będę tolerował nekromancji.
Pomóżcie!
Odejdźcie stąd, zakłócacie święto.
Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją zmarłych. Nie możemy na to pozwolić.
Nie masz pojęcia o ich zwyczajach.
Brać go, a ludzi rozpędzić! Ludzie! Nikt nie rusza się z miejsca! Nie wolno przerwać obrzędu!
Jeden, drugi, trzeci.
Źle się stało, źle. Biada nam. Krew splamiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte.
W czym szkodzi przelanie krwi?
Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki. Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć.
Super.
Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy.
Ludzie, trzeba dokończyć dziady. Szykujcie się. Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Cosik szemrze, cosik piska, ktoś się zbliża do ogniska.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Upiory! Święta ziemia została zbrukana krwią, jednak nie dokończymy rytuału. Ludzie, ratujcie się, uciekajcie, komu życie miłe!
Dobra. Ohoho. Chciałbyś. A, okej, dobra, czy muszę mieć wyrdenie.
Tyle?
Wszystko stracone.
Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa.
Guślarz nie boi się starego Jamroza.
Upiór nazwał cię ojcobójcą. Miał rację?
Miał.
Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko. Dlaczego zabiłeś ojca?
Guślarz nie chce o tym mówić.
Sam sobie nie poradzisz. Przecież widzę, że się boisz. Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych.
Jamroz leży w bagnie.
Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić.
Dobra, teraz mogę pozbierać złom. O! No i burza się skończyła. Aha. Dobra, jak już wszystko O, proszę, proszę. Jak już wszystko pozbierałem, to mogę się udać z powrotem kursem. O? U. Co to za zbroja? No niby jest uszkodzona, ale... Miecz łowcy trzeba się... Lepszy niż mój? Serio? I to jeszcze uszkodzony. Generalnie ten ma parę miejsc na te pierdółki, ale... Sprawdźmy.
Nie, dobra, w sumie nie będę marnował na to, na tym miecz, jak mam lepszy. Chrzanić to. Na których moczarach? Wow. Tu już koło sierocińca. Dobra, ja chyba tam popłynę. A, i łódki stąd zaginęły, czyli to po prostu były łodzie tych ludzi, którzy tutaj przyszli. No, spoko. Dobra, no to najbliżej mam w sumie do Sztygarów. Tam się udam. Spacerek przez malownicze Bajoro. No dobra, nie malownicze. Sztygary, sztygary, sztygary. Lecimy. Okej. Do Sztygarów nie pójdę, bo tam już widzę stąd czerwonego barona. What? Wydawało mi się. Dobra. Ruchy. Nie wydawało mi się, co to do cholery. Algul. Ty cholera. Dobra, aż sprawdzę, co to jest. Znaczy w sensie, jakie są dane na jego temat. No, Algul. <laughs> Algul to taki przechuj wśród guli. Jarpen Green. Spoko.
Co? Akcji. A. No dobra. Czas trzasnąć trochę miecha i ruszyć dalej. Ale wpierw sobie co to za dźwięk. Mnie to ciekawi. Tędy. Łoś? Ta, jelenie. Nie łoś, ale po prostu rykowisko. <laughs> Dobra. <laughs> Ja debil tam polazłem. <laughs> Następnym razem muszę pamiętać, by użyć oleju przeciwko trupojadom. Że kolejny koncertuje. Gdzie jest? Tak. Grzybki, grzybki. Na grzyby w każdziuteńki wolny dzień. O, świetnie. Niespodzianka! Mam igni? Mam igni. Dobra. No. Panowie, panowie. Nie stójcie tak sami w krzakach. Ech. Nie sięgnąłem go. Cicho. Pierwszy! Już pan potwora. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Trochę zawsze z alchemicznych pierdółek. Można lecieć dalej. Już chwilowo schowam. Oho. Okej, zacznę od ciebie.
Uhu. Double kill. Jeszcze jeden. Dobra, idę po ciebie. Oko potwora. Miło. Okay, co my tu mamy? Mysi chwost. Okej. No, wracamy do szukania ciała. Czy no, szukania ciała, wow, jeszcze nie dotarłem na miejsce, gdzie to ciało powinno być ukryte. Nie, dobra, jeden już olałem. Ciebie już nie oleję. Chodź do tatusia. Okej. A, wreszcie. Dwugrot. Super potwory.
Hej, panie! Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe! Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem.
Słusznie.
Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy. Zgaduję, że to ty wywiesiłeś w sztygarach zlecenie.
Ano ja. Dobrze wiedzieć, że ktoś czyta te papiery, bo o kopę jaj zapłaciłem pisarczykowi za pomoc.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu, ale niechaj będzie, zgadzam się.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie.
Boję się, że to z uwagi na to, że tę morową dziewicę wypuściłem. Ale może nie. Cholera wie. Bo z tego, co ten gość mówi, to jakiś mgielnik chyba jest. A, zgnilce. Oj, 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 oj. Szlak. No, już myślałem. Tu ciała nie widać. Nienawidzę szukania. O.
Bagno zakonserwowało zwłoki Jamroza. Guślarz roztrzaskał mu głowę. Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł. Odejdź ze świata żywych i nigdy nie wracaj.
Dobra, jeszcze teraz mam tutaj do wykonania zadanie z tym... To jest w zleceniach. Potwór z bagien, 12 poziom. Spróbuję, no, z Algulem na 14 dałem radę.
Nie jest zwyczajna mgła, ten zapach, jakby metaliczny.
No i tak będę chciał tam dojść. A.
Ciało zgniło prawie do szczętu.
Okej, tu już nie ma, widzę, gaziwa. A.
Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia. Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
Potrzebuję bestiariusza. Mglak? Co to był mglak? A. Okej. Okay. No to cóż. Czas na właściwy olej. A, nie. Hybrydom, insektom, trupojadom. Świetnie. Czas użyć znaku Quen wreszcie.
Iluzja. Tropy były ukryte magią. Robi się ciekawie.
Czy ja coś przegapiłem? A. Pok, pok, skurczybyku.
Coś tu jest. Powinienem użyć oka.
No dalej.
Nie może się pokazałeś.
Uuu, dranie są silne. To chyba przez tę mgłę.
Kolejne zwłoki. Okej. O! Sprawdźmy to za buty. No, słabe. Jak sam skurczybyk. No dobra. To idziemy powolutku dalej. Ładne miejsce generalnie. Szczególnie z tymi światełkami. Dobry wieczór. Nie to zaklęcie. Nie ma ukrywania się. Mam cię. Nie ma uciekania. Ech. Parabela. No proszę. Co to daje? Dodatkowe złoto. Kuszące. Dobra, biorę to wobec tego. Że z natury jestem chciwy, to trochę smutno, że to tylko 5%. Ale lepsze 5% niż 0. Potwór z bagien ogarnięty niniejszym. Wpierw sobie przejrzę jego leże. Jestem jego troszkę ciekaw. Nic nie ma.
No niby jest. Droga na zewnątrz, ale widzę, że jest parę wejść. Zastanawiam się, czemu nie uciekał, skoro jest tak inteligentny. Wow. Ostro. Dobra, nie wiem, co tam jest. Chwilowo nie chcę mi się sprawdzać, idę po moją nagrodę, a później wracam do guślarza.